Kto chce czekoladowe jajko? O!
Sorki, Zipp. Podczas świąt mocno się nakręca. I w inne dni też. No chodź, drzemka.
O, masz tu straszną ilość papieży, Hitch.
O, tak wiem. Chciałbym się zająć pracą, ale jestem wykończony. Jak mam się opiekować smoczym bobasem i pełnić funkcję szeryfa jednocześnie?
Stawiaj małe kroczki, takie smoczkowe kroczki. <laughs> No wiesz, zacznij od czegoś małego.
Na przykład?
Czekoladowy wypadek u Pegazów. Pomóż, proszę. Hmm, to może być to. Hitch, musisz mi pomóc.
O, tuż przed rozpoczęciem królewskich jajo poszukiwań Eggmund Zając gdzieś się zapodział.
Zgodnie z tradycją, jego zajęcza ekipa chowająca jajka nie może zakończyć pracy, dopóki Eggmund nie ogłosi rozpoczęcia poszukiwań.
Jak sami widzicie, zefirowe wzgórza niemal pękają w szwach od jajek.
To ten mały kroczek?
Zipp, Hitch, jak dobrze, że jesteście. To się robi nie do zniesienia. Eggmund nigdy nie opuścił królewskich jajo poszukiwań. Nigdy!
Wiem, ale szeryf Hitch pomoże mi w śledztwie i niedługo znajdziemy zająca.
A, mam nadzieję. Cloud Puff jest ogromnie zestresowany.
Wasza wysokość, Eggmund Zając był widziany w markecie, jak kupował marchew.
Hmm.
No dobra, znajdźmy Eggmunda.
To z dzisiejszego ranka, godzina dziewiąta.
Dobrze go widać. Pauza! Zbliżenie.
Wiem, podążajmy śladem rozsypanych marchewek. Chodź, Zipp!
Sometimes we get lost in the new, and we forget what we love to do.
You gotta reignite the spark in you. Yeah, come on, pony, let me walk you through. First step, you gotta find your rhythm. Make your way back to the life you're living. Second step, have fun with it. It'll come naturally.
Don't lose your groove. Keep your attitude. Yeah, we're all just living it up. We're here, we're just having fun. Don't lose your groove. It's what makes you, you. You'll always find your way back. So pony, have fun with that. Like, uh, uh-huh, uh-huh.
Find your groove, get back to it, back to it.
Uh, uh-huh, uh-huh.
Find your groove, get back to it now.
Huh?
Hmm.
Tu jesteś! Wow, jaka piękna gromadka.
Pomóc w czymś?
Um, hello? Nie zapomniałeś o czymś? Miałeś chyba otwierać jajo poszukiwania.
Nie da rady, nic z tego.
Zefirowe wzgórza już pękają od czekolady. No a ty masz ważne zadanie.
Wybaczcie, ale jestem zbyt wyczerpany! Wiecie, jak trudno jest opiekować się szesnastką zajęczych bobasów?
Tak się składa, że jakby wiem. Hej, wiem, że ci ciężko. Uwierz mi, zużyłem szesnaście gaśnic przeciwpożarowych w jednym tygodniu. Ale nie jesteś zdany na siebie. Pomożemy ci.
Hitch ma rację. Możemy popilnować dzisiaj twoich szkrabów.
Naprawdę? Zrobicie to?
No pewka. Rodzice muszą się wspierać.
To co ty na to?
No, zgoda. To wy bierzcie wózek, a ja biegnę po moje specjalne nożyce.
Tak!
Królewskie jajo poszukiwania ogłaszam za otwarte! Dziękuję, kucyki. Nie dałbym rady bez waszej pomocy. I tak wspaniale było znowu poczuć się sobą.
Wiesz co? Pewna przyjaciółka chce tego samego dla mnie. Ale na serio, jak coś potrzeba, wiesz, gdzie mnie szukać.
Cóż, fajnie, że o tym wspominasz, bo potrzebuję opiekuna we wtorki, środy i czwartki. O! I przyda mi się pomoc z zakupami w piątek rano i jeszcze w sobotę. Chcę się zapisać na rumbę, no wiesz, trochę się poruszać. Mógłbyś wpadać w sobotę wieczorem, a ja myk na rumbę i ti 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 ti!